Kampania wyborcza nabiera tempa, a jednym z faworytów w wyścigu o urząd prezydenta jest Karol Nawrocki. Wspierany przez PiS i żonę Martę, Nawrocki walczy o zaufanie wyborców jako kandydat obywatelski. Co kryje się za tą dynamiczną kandydaturą i jakie tajemnice ujawniła Marta Nawrocka? Dowiedzcie się już teraz!
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Okres kampanii wyborczej rozkręca się na dobre, przyciągając uwagę całego kraju. W centrum tego politycznego wydarzenia znajduje się Karol Nawrocki, wyróżniający się jako jeden z najważniejszych rywali w walce o prezydencki fotel. Jest on określany jako kandydat obywatelski, choć sympatia ze strony Prawa i Sprawiedliwości nie pozostawia wątpliwości co do jego silnego zaplecza politycznego. W swoim dążeniu do triumfu Karol Nawrocki nie jest osamotniony, dzielnie wspiera go małżonka, żywiąca głębokie przekonanie, że razem mogą dokonać wielkich rzeczy. Nieoczekiwanie Marta Nawrocka postanowiła ujawnić istotną i osobistą prawdę, nieznaną dotąd szerokiej publiczności, co dodało emocji całemu wydarzeniu. Data wyborów prezydenckich jest już ustalona i zbliża się nieubłaganie, wyznaczona na 18 maja. Tego dnia tłumy Polaków przemierzą drogę do lokali wyborczych, by wziąć udział w ważnym akcie demokratycznym. Przed tym kluczowym momentem każdy z kandydatów intensywnie zabiega o sympatię wyborców, prezentując wizję przyszłości kraju i argumentując za swoimi koncepcjami politycznymi. Karol Nawrocki, choć przedstawia się jako kandydat wywodzący się z obywatelskiego nurtu, nie może zaprzeczyć, że zyskał sobie szerokie uznanie w szeregach partii rządzącej. Wsparcie to potwierdzili najważniejsi politycy, w tym Jarosław Kaczyński, który podczas konferencji w miejscowości niedaleko Warszawy zechciał rozwiać wszelkie wątpliwości związane z ich poparciem. Podkreślił, że nawet najbardziej niezdecydowani członkowie ich ugrupowania, wcześniej mający wątpliwości co do obywatelskiego charakteru kandydatury Nawrockiego, obecnie są już świadomi, że to oni stoją za jego nominacją. W jego słowach pobrzmiewała stanowczość i jasność, Karol Nawrocki to ich jedyny kandydat. Ta dynamiczna i jakże emocjonująca kampania nadal przyciąga uwagę, a kolejne dni przyniosą jeszcze więcej ekscytujących wydarzeń oraz nieoczekiwanych zwrotów politycznego scenariusza. Fascynującym jest, jak polityczna arena może nieść ze sobą tyle napięcia i nadziei łącznie, sprawiając, że każdy moment staje się niezapomniany. Karol Nawrocki może liczyć na nieocenioną pomoc i oddanie żony. Karol Nawrocki, kandydat na stanowisko prezydenta, wielokrotnie podkreślał podczas swoich wystąpień, jak kolosalne znaczenie mają dla niego więzi rodzinne. Dla niego to żona i dzieci stanowią najważniejsze wartości w jego życiu. Już przy pierwszej prezentacji jego kandydatury jasno mówił o znaczeniu rodziny.
Dla mnie to właśnie rodzina jest pierwszym miejscem, gdzie uczymy się odpowiedzialności za nasz kraj. Jestem niezmiernie dumny, że moja ukochana żona Marta, która stanowi dla mnie ogromne wsparcie, jest tutaj przy mnie. Informacje o Marcie Nawrockiej wynikają z różnych źródeł. Żona aspirująca na prezydenta ma 38 lat i pochodzi z pięknego Gdańska. Jest absolwentką Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Gdańskiego i już od 18 lat związana jest z Krajową Administracją Skarbową. Specjalizuje się w nadzorze przemysłu naftowego i spirytusowego, a także pełni ważną rolę w walce z nielegalnymi grami hazardowymi. W przeszłości pracowała w służbie celnej. Prywatnie Marta Nawrocka jest mamą trójki dzieci, Daniela, Antoniego i Katarzyny. Odważnie i z pełnym zaangażowaniem wspiera męża w jego drodze do osiągnięcia prezydenckiego celu. Marta podkreśla, jak ważne jest dla niej wspieranie Karola w tej ważnej misji. W trakcie kampanii wyborczej zdecydowała się zawiesić swoje dotychczasowe zajęcia zawodowe, co pokazuje jej determinację. Wspomniała na platformach społecznościowych, że gotowa jest na nowe znajomości i ma nadzieję na zyskanie nowych przyjaciół podczas tej wyjątkowej okazji. Czeka na spotkanie z nami wszystkimi. Marta Nawrocka otworzyła się w rozmowie, w której podzieliła się osobistymi przemyśleniami na temat życia u boku swojego męża Karola Nawrockiego, który aspiruje do stanowiska prezydenta. Odważnie opowiadała o tym, że Karol to osoba, która łączy w sobie opanowanie z ogromną emocjonalnością i troską o rodzinę. Uwielbia spędzać czas z dziećmi i nadawać kierunek ich zainteresowaniom. Karol jest prawdziwą ostoją spokoju. Zachowuje zimną krew i zdrowy rozsądek, nie daje się ponieść negatywnym emocjom. Jest mistrzem w oddzielaniu spraw zawodowych od życia prywatnego, co jest naprawdę wartościowe. Często prowadzimy długie rozmowy. Mimo że jest niesamowicie zajęty swoją pracą, która pochłania go całkowicie, zawsze znajduje czas, by zatroszczyć się o to, co dzieje się w moim życiu i życiu naszych dzieci, podkreśliła z wyraźnym podziwem. Marta opisała także moment, gdy Karol podzielił się z nią swoją decyzją o starcie w wyborach prezydenckich. Opowiedziała, jakie emocje towarzyszyły jej, gdy dowiedziała się o tej ważnej dla nich decyzji. Karol wszedł do domu z powagą na twarzy, mówiąc, że muszą poważnie porozmawiać. Zapytany o opinię, Marta oznajmiła, że z jego nieustępliwą determinacją, odpornością na stres i pracowitością będzie walczył do końca. Dla Karola najważniejsza jest miłość do Polski, zaznaczyła z dumą. Kiedy ich dzieci usłyszały o tej nowinie, zwłaszcza najmłodsza, sześcioletnia Kasia, reakcje były pełne emocjonujących momentów. Marta powiedziała, że Kasia wykazuje wielki entuzjazm, gdy tata pojawia się na ekranie telewizora. Pomimo tego, że nie chce dzielić się tatą z resztą świata, co widać po jej zabawnych i zarazem pełnych wdzięku reakcjach. Widząc go w telewizji, biegnie do ekranu, wysyłając buziaczki. Często zastanawia się, dlaczego tata nie reaguje i bywa, że trochę się na to obraża.
Każdego dnia cała rodzina rozmawia o tym i wszyscy razem wspierają Karola, wierząc, że odniesie sukces.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.